Siemano kochani. Dawno nas znowu nie było, nie? Nie, pani D J? No. Słuchajcie, powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o wakacje, bajka. Super, naprawdę super, ale ten powrót, kurczę, no to z wrażeniami, nie? Dzisiaj mamy niedzielę i to jest pierwszy dzień, kiedy wstałem z łóżka, bo niestety, ale jestem na antybiotyku. Rozwaliło mnie konkretnie, słuchajcie, w poniedziałek żeśmy przylecieli i... No i niestety, i D J-a poskładało tak, że... że skończyło się na tym, że poszedłem do lekarza i lekarz bez żadnego ale dał mi antybiotyk. Straszny kaszel i, i w ogóle zero chęci do życia i katar i... Najgorsze, że gorączki nie było, nie?
No.
Znaczy, no, stany podgorączkowe na pewno miałem, ale... Ale było słabo. Było słabo i nadal jest słabo, ale, ale dzisiaj wróci-, wracam już do życia, także nieźle. Eee... Kolejna rzecz. Czemu nie było vlogów? No nie było vlogów, bo była dupa z internetem. <laughs> Nie, powiem wam szczerze, że ogólnie, kurczę, z panią D J-ową jesteśmy troszeczkę... Jeśli chodzi o wakacje, jesteśmy mega na plusie, nie, pani D J? Było super. Było naprawdę super. Ale jeśli chodzi o special i zwierzaki, no to oboje jesteśmy tacy mech. Mogło być lepiej. Ale wyszło jak wyszło, no. E, film z e, naszych wakacji wyjdzie, tak czy siak, bo materiał jest nagrany, jest go całkiem sporo. Nie wiem, co ja z tego ukleję. E, ogólnie, no... <laughs> wycieczka pełna przygód. Moje nurkowanie z delfinami <laughs> skończyło się na tym, że, że palec siny najprawdopodobniej złamany, to znaczy pęknięty, nie złamany, nie?
Czy bardziej obity.
Obity. No ale ogólnie słabo, słuchajcie, bo nie mogłem chodzić przez całe wakacje. Ze względu na to, że, że fale zniosły mnie na skałę i przypierdzieliłem nogą w skałę i tyle mojej historii. Bardzo gorąco. Poza tym strasznie się pochorowałem ja. Jeden dzień, nie? Pani D J, była taka o, akcja, że miałem wycięty z życia całkowicie. E, nasz Kubuś żygał.
Każdy po kolei.
Kto był pierwszy? W sumie pierwszy był Kuba. Tego samego dnia rozłożyło mnie. Tego samego dnia Karolcie. Następnego dnia Adama. Więc każdy po kolei e, musiał odchorować swoje, więc już z tych dziewięciu dni e, zeszło nam do czterech.
Nie, fajnie było, fajnie było, naprawdę mega fajnie. Przeżycia super, wycieczka ekstra, mam nadzieję, że wam też się spodoba. Co nie zmienia faktu, że nie wiem, czym było to spowodowane, ale zwierzaków nie było żadnych. Nie było żadnych, to znaczy coś tam udało się złapać. Jedna fajną jaszczurkę znaleźliśmy i w momencie, kiedy już odpalałem aparat, <laughs> przyjechała ciężarówka i dała dzidę ta jaszczura, także e, pajęczyn, pająków widać było, że jest tego od groma, ale pewnie temperatura zrobiła swoje i nie chciały wychodzić. E, no nie wiem, jak ten spe- special nam wyjdzie. Nagrywam tego vloga, byście nie byli stratni, bo mówię, no chciałem wstawiać jakieś shorty czy coś, no ale warunki na to nie pozwalały. Wróciliśmy w poniedziałek, dzisiaj jest niedziela, ja dopiero wracam do życia. No, przedłużyło mi się trochę. Do pracy miałem iść w środę, też nie poszedłem, także no grubo, ogólnie akcja, akcja, akcja sroga. Ale no mam nadzieję, że wam się spodoba. Eee, pamiętam, co mówiłem przed naszym wyjazdem, także wszyscy wspierający, e, proszę was teraz o wasze dane, gdyż e, będę teraz organizował produkcję naszego merchu i gadżetów dla was, aby wam je porozsyłać, także... Ech, jak oceniasz, pani D J-owa, na, na nasze wakacje?
Nasze wakacje na dziesięć.
A special?
No. Powiedzmy, że siedem na dziesięć.
siedem na dziesięć! Ja już myślałem, że ona powie z trzy na dziesięć. <laughs>
Staram się być optymistyczna.
Nie no, nie no, powiem wam szczerze, że jeśli chodzi o special, był to nas, nasz pierwszy special. Więcej sprzętu niż talentu. Nawet miałem taką, słuchajcie, zamówioną specjalną tą na wyprawę nocną. Ale wyprawa nocna się nie odbyła, bo co? Bo, bo D J Paluszka uszkodził. Także starałem się, starałem się, mam nadzieję, że... To znaczy mam nadzieję, wiem, że i tak z tego speciala będzie kupa śmiechu, nie? Tam będzie kupa śmiechu z tego filmu, więc to jest jedyny plus, że, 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 że no uśmiejecie się co niemiara, bo teksty jakie tam leciały to jest głowa mała. Ale, ale szacunek dla Zająca, serio. Szacunek dla Zająca i wiem na przykład, że jeśli chodzi o nagrywanie speciali, no to trzeba po prostu jechać, jechać samemu po to, żeby nagrać special. To trzeba mieć fokus po prostu. Jadę tylko po to, żeby nagrać special, nie łączę tego z wakacjami, special i, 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 i tyle. Więc, e, więc no szacun dla Zająca, bo speciale jego były, były grube, a u nas to no nie wypaliło tak, jakbyśmy chcieli, co nie zmienia faktu, że mam prawie dwadzieścia giga materiału, <laughs> także Zobaczymy, co jeszcze z tego wyjdzie. Także moi drodzy, wy wysyłajcie nam adreski, bo adreski musimy mieć. Eee, a ja biorę się za edycję i no jak widzicie, pani D J-owa tam w tle ćmocha, kurczę, przestań ćmochać tego elektryka, ty mendo, ty. Zaczęła jarać, czujecie to? Zaczęła jarać. Teraz w komentarzach ją jedźcie. Jedźcie ją! Strasznie za to, że zaczęła jarać to gówno.
Nie rusza mnie to.
No jasne, ciebie to nie rusza. Jak ci ludzie pojadą, to cię będzie ruszało. No, pani D J zaczęła ogarniać tutaj już hodowlę. Eee, no dzisiaj pierwszy, pierwszy dzień w sumie, bo pani D J była w pracy, odkąd wróciliśmy i... I teraz trzeba się wziąć za robotę i trochę to ogarnąć. Także co? Wy wysyłajcie nam adresy, eee, a ja biorę się za robotę. Zrzucam te wszystkie materiały, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ale w ogóle strasznie mroczny klimat ja mam na sobie taki. O. Ale ja mam ładne oczy. <laughs>
Nie, żebyś sobie zdrowa, nie?
No i jeszcze mnie kaszel dusi, ale... No widzicie, pani D J biała, ja machoń.
Ej, wcale nie taka biała, tak?
No przy tym świetle wyglądasz, jakbyś była jak papier, nie? <laughs>
Przy tym świetle. Złe światło.
A ja przy tym ciemnym, pięknym tym wyglądam, jakbym był yy, przynajmniej, jakbym przynajmniej sąsiadowi dywan zarąbał. <laughs> Także słuchajcie, no bardzo was przepraszam, że nie wychodziły te, te vlogi, ale internet nam na to nie pozwalał. W ogóle straszne zadupie tam było. No straszne. Wyobrażacie sobie, że jedziecie na wakacje i nie jesteście w stanie zamówić jedzenia z dowozem? Tam nie było czegoś takiego jak dowóz żarcia.
Ej, ale dwieście metrów dalej miałeś restaurację.
No dwieście metrów pod górkę restauracja była.
Nieważne.
Ważne.
Wcale nie.
Żarcia z dowozem, żeby nie było. Także oczekujcie na nasz special, ale wiem jedno, no tam śmiechu będzie od groma, nie? Od groma będzie śmiechu.
Felinka.
Wylinka. Emilki.
Tak jest.
Także my się bierzemy dalej za robotę. A, a z wami się żegnam. No i myślę, że teraz jak już się lepiej troszkę poczuję, to będzie, będzie lepiej, będzie lepiej ze mną i czas się wziąć za robotę. Także see ya! Pomachała w końcu. <laughs>